Kiedy byliśmy na targach w Nadarzynie, spotkała nas bardzo miła y, niespodzianka ze strony naszego widza pana Grzegorza, który specjalnie dla nas przywiózł ręcznie zrobione pierogi przez jego żonę Anię i barszcz czerwony, żebyśmy sobie mogli y, zrobić na obiad po prostu będąc tam na tych targach y, w kamperze. Ja bardzo Wam, kochani, chciałabym podziękować, bo było to dla nas no, takie bardzo wzruszające i no, taka nieopisana radość z tego, że mamy tak wspaniały odbiór i tak fantastycznych widzów. Niestety skasował się nam ten plik, w którym dziękowaliśmy Wam z kampera yy, za, za ten fajny gest, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby po prostu yy, ta sytuacja <laughs> została tak bez echa, bez dźwięku, więc nagrywam to teraz z domu od nas. Bardzo Wam za to dziękujemy. No, byliśmy mega wzruszeni tym i bardzo serdecznie Was pozdrawiamy.
To miejsce, co żeśmy stali dzisiaj, więc to jest taki parking, też go oznaczymy tutaj. Yy, mówię, jest śmietnik, tylko akurat nie wiatr jest, akurat się przewrócił. Czyli mamy, ma nawet takie urządzonko do wiązania worków. I, i, i tam, tam jest, tam, tam jest blisko. No a tak wieje, że nie może drzwi zamknąć. Trzeba uważać, żeby nie wyrwała, ktoś będzie wchodził. No, zamykasz bakistę, tak? No, agregat żeśmy włączyli sobie rano, żeby popodładować sprzęty na warszawski salon jachtowy. Także jesteśmy podładowani ze sprzętem na całości i wyjeżdżamy. Tylko Hubert, jak będę cofał, to tu jest drzewo.
Nie wiem, czy...
Musisz mi powiedzieć tak, no z metr mogę, z metr mogę, z metr mogę i się muszę wykręcić, wiesz?
Wiecie co? Tak w zasadzie to w drodze powrotnej z, z targów tutaj do kampera to widzieliśmy więcej atrakcji <laughs> niż tam w środku. Takie tu fury jeżdżą, same A M G, Porsche, kurde, Bentleye.
Leję nawet.
Naprawdę jest na czym oko zawiesić.
No jak nawet mi się podobało, to muszą być fajne.
Targi zakończone. Yy, także wracamy tutaj do normalnego życia <laughs> vlogowego.
Chwała Bogu!
<laughs>
Jesteśmy umęczeni chodzeniem po targach.
Tutaj, tak, tutaj składamy te yy, roletki i no, jedziemy na kemping podwarszawski.
Znaczy rozsuwamy roletki. Ja tam, ja tam mówię firanki na bok. Jesteśmy na kempingu tutaj, na kempingu podwarszawskim. Jutro ten kemping postaramy się wam pokazać. Ale słuchajcie, robimy Asi niespodziankę, bo po północy ma urodziny. Jesteśmy na, na kempingu tu wspólnie z Pawłem jeszcze i z Moniką. Oni są drugim kamperem. Yy, Damian i ich dzieciaki. Yy, Hubert i Damian pojechali z takim znajomym Pawłem, którym, którego poznaliśmy tutaj na kempingu. Słuchajcie, po prezent dla Asi, yy, do Janek. Mają coś kupić i przyjadą tutaj i będzie miało urodziny. Także Hubert z Damianem ogarnęli jakiegoś torta, jakieś kwiaty.
I wpadają na kemping, ale Asia siedzi przed kamperem i chcemy to jakby ukryć. Muszą podjechać od tyłu i słuchajcie, jakoś tam wnieść, tak żeby po północy po prostu odpakować prezent, raczej złożyć życzenia, dać torta, wręczyć kwiaty i będzie mega.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Czekaj.
No odpakowuj te piękne te piękne wiązanki, chryzantemy złociste.
Ci.
A ja tu nie mam nawet telefona.
Słoik mamy po smalcu.
Pokaż do światła chociaż. Patrzcie się, jakie piękne. Nie widać nic. O!
No piękne.
Jeszcze taki torcik kroimy.
No to kroimy.
Świeczek tylko brakuje.
Solenizantka, no... Nie no, nie ma świeczek, no słuchajcie, no... Kemping, nie?
Świeczki zużyliśmy do oświetlenia.
Tu są tak.
Ale kozacko.
Mamo!
Asia, nawet nie myślałeś, że będziesz miała na kempingu urodziny.
O, nie.
Siódmy listopad.
No.
Dziś jest szósty.
Siódmy, szósty, siódmy.
Ale za parę godzin jest siódmy już, no co za różnica.
No. Przecież jak zaczniemy, to i tak skończymy o czwartej rano.
No a w sumie głupio by było o czwartej rano się z tortem kramarzyć.
No.
No, lepiej teraz. Albo pokrój go teraz, a zjemy go po dwunastej.
Żeby było tak jak trzeba, nie?
Tak jest.
Tak, no i do następnego vloga albo do jutra jeszcze zobaczymy.
Myjemy.
Nie, no do jutra, bo jeszcze kemping pokażemy, bo jest naprawdę fajny kemping, chcemy wam pokazać.
No.
Może lepiej nie do jutra.
Znaczy, możemy troszkę wyglądać tacy, no, zmęczeni, ale...
Marznięci.
ale zmarznięci, o, zmarznięci, bo jest chłodno, ale, ale pokażemy kemping.
No dobra, dogramy wam kilka rzeczy, bo wczoraj wróciliśmy z naszej już wyprawy, z naszej eskapady, z targów. No i słuchajcie, Hubert pokierował trochę kamperem.
No ja miałem przyjemność się przejechać takie jakieś, nie wiem, ze dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Przyjemnie się jechało, powiem wam. Fotel wygodny. Na początku nie mogłem sobie go tylko ustawić odpowiednio i mi gdzieś tam noga zahaczała tutaj, jak naciskałem sprzęgło o półkę, ale później go już ładnie ustawiłem i się bardzo przyjemnie jechało. No, wrażenia powiem wam, że nigdy nie miałem yy, do czynienia z jazdą takim autobusem. Raczej nie, nie autobusem, ale w ogóle takim większym.
No, kamperem, ale taki półautobus, nie?
Ale takim większym po prostu, no nie, ale bez problemu, powiem wam. W zakręty wchodzi bardzo w porządku, w porządku, jest skrętny. Nie miałem do czynienia z takimi uliczkami, żeby się przeciskać czy coś, no bo to większość autostrada i, czy drogi krajowe. No ale jechało się naprawdę bardzo przyjemnie, bez żadnych problemów, kłopotów. Dynamiczny jest. Pod górki tylko trzeba się biegami namachać, no ale nie można mieć wszystkiego, nie?
<laughs> Dokładnie, ale, ale słuchaj, skrzynia biegów yy, bardzo taka elastyczna, nie?
Tak, elastyczna. Ja tam jeszcze się manualem czasami przejadę, bo Magda ma manual, także ja nie zapomniałem, jak się jeździ. <laughs> Ale ten...
No, u nas, u nas trochę gorzej z tym manualem, ale, ale szło się, szło się przyzwyczaić.
W razie czego tu tutaj na komputerze pokładowym mamy informację, czy sobie mamy bieg zbić, czy mamy dać wyższy, także no ten Swift, co tutaj się strzałeczka pokazuje i, i sobie wtedy dostosowujemy tak jak komputer yy, potrzebuje, to on nam mówi i wtedy pewnie osiągamy też najniższe spalanie, prawda?
Czyli to jest ten Swift, tak? Co się pokazuje? Dokładnie. No Hubert, też musimy powiedzieć, że ostatnie cztery dni mieszkaliśmy w pięć osób.
W pięć osób, no.
No i jak, jak, jak się to... Jak żeśmy się tu uczuli? Opowiedz o tym.
No powiem tak, dało się przeżyć, trzeba było trochę kombinować, gdzie ktoś się musi ustawić i tak dalej, bo tutaj jest wąski tutaj tak, ten przesmyk od kuchni, tam do łóżka, także tutaj trzeba było naprawdę czasami się trochę nakombinować, szczególnie jak trzeba było się poubierać, każdy ma tu szafkę, ja mam, spałem tam, Mateusz nie miał szafki, nawet tylko w torbie mieszkał, bo się nie rozpakowywał, no nie, pewnie jakby chciał, to by gdzieś swoje miejsce tutaj znalazł. No, no ale tak jakoś wyszło, że ten, że się nie rozpakował. No i trzeba było się przeciskać.
No ale też był, ale był, był też taki, taki moment, że weszli do nas znajomi.
Ale, ale jedenaście osób tutaj byliśmy.
jedenaście osób było w kamperze.
Z czego trzy, trójka dzieci takich mniejszych, ale też było to do wykonania.
Trójka dzieci.
Niektórzy siedzieli tam na łóżku, niektórzy tutaj, niektórzy tutaj na tym siedzeniu, na którym my teraz siedzimy.
Dokładnie.
Więc wszystko jest do zrobienia, wystarczy trochę pokombinować.
Dokładnie. Co, co jeszcze, co jeszcze byś tu tak opowiedział, co cię tak mocno zafascynowało w tym kamperze?
Czy, czy zafascynowało? To nie wiem. Muszę powiedzieć na pewno, że jest wygodne to, że są bardzo duże zbiorniki z wodą.
I nie trzeba tak latać tak naprawdę jak w przyczepie i ze ściekami, co najważniejsze, bo tutaj jednak te ścieki mają trochę pojemności. Pod...
Może szara woda, bo jakby same, same ścieki, no to jest kaseta, która jest mała z kolei.
No, tak, tak, tak. No, ale na szarą wodę jest zbiornik taki, że nie trzeba po pięciu myć, myciach rąk po prostu lecieć i już spod przyczepy wynosić, tylko naprawdę ma to tutaj sporą pojemność. No, ogrzewanie gazowe, błyskawicznie się kamper nagrzewa.
Dokładnie, ale też jak się wyłączy, to też szybko się ochładza, nie? Więc zostawialiśmy, zostawialiśmy w pierwszą noc powiedzmy na, na dwójkę, no to żeśmy trochę zmarzli, więc drugą noc dałem na trójkę, więc było nawet trochę za ciepło, nie?
No, stosunkowo tak.
Bo otwieraliśmy szyberdach nawet, nie?
No, trzeba się nauczyć wszystkiego, jak tutaj, tutaj działa, tak? Bo y, inne są te rzeczy niż w przyczepie.
No jest, jest klimatyzacja z funkcją grzania, której nie używaliśmy tak naprawdę w ogóle, nie?
No, a w ogóle w sumie, no.
No.
Y, tutaj mamy tak samo komputer, jak ktoś potrzebuje sobie połączyć telefon z, przez Bluetooth, y, to jak najbardziej można. A w drodze powrotnej sobie pod, podłączyliśmy, słuchaliśmy jakichś podcastów, także nagłośnienie y, też jest w miarę okej, wszystko się da usłyszeć. Nawet Gabrysia coś tam z tyłu mówiła, żebym przyciszył, bo, <laughs> bo nie słyszą filmu swojego.
Tak, bo, bo ona oglądała, oglądała film jakiś tam z Mateuszem. Yy, czego nie pokazaliśmy, Hubert, jeszcze? Nie pokazaliśmy na pewno yy, pompowania poduszek pneumatycznych.
Tak, bo tu, bo tutaj jest pneumatyka, ja nie wiem, jak to działa do końca.
Ale ja, ja, ja wiem, więc zaraz wam yy, pokażę, tylko po prostu muszę, muszę się przesiąść, więc yy, zrobimy to na koniec, ale już powiedzieliśmy, żeby to nam nie wypadło. Yy, słuchajcie, mnóstwo, mnóstwo takich, yy, powiedzmy, półek schowków tu. Yy, gdzieś tam, tu jakieś takie mniejsze półeczki, tu jakiś na kubek, no tu ten kokpit bardzo, bardzo długi. No i tu jest taka fajna, fajna półka. No tu jeszcze trochę, trochę bałaganu yy, gdzieś tam, ale, ale yy, konkretna. Czyli Asia nie miała drzwi, ale miała za to fajną półkę.
Jedna rzecz mnie tylko zastanawia, bo jeszcze zmiana baterii była.
Zmienić.
Jedna rzecz mnie zastanawia, bo mm, może nie wiemy do końca, jak to zrobić, albo jeszcze tego po prostu nie nagrzebaliśmy na tyle, żeby do tego dojść, bo jak siedzimy w tym miejscu tam, to ta klimatyzacja i ogrzewanie, które jest tutaj w kokpicie, nie wystarcza po prostu i tam jest chłodniej zawsze dużo, jak się jedzie.
W kokpicie. Mhm.
Ja jak jechałem, w ogóle jak, jak jechaliśmy, to po prostu podkręcałem ogrzewanie gazowe. Gdzieś tam w komentarzach kiedyś czytałem u innych ludzi na kanałach na YouTube, że właśnie tak się, tak się chyba robi w kamperach, że te, to ogrzewanie czy ta klimatyzacja po prostu, która tu jest, nie do końca domaga po prostu na takiej dużej przestrzeni, no nie? Także dajcie znać, jak to jest u was, jeżeli jeździcie kamperem i macie doświadczenie w tym, to powiedzcie, jak wy to robicie.
No i co tu jeszcze jest?
No lusterka, Hubert, bo powiem ci, że
A tak, lusterka są <laughs> jak wyjęte z autobusu, wszystko widać dookoła. Tutaj jest tylko taki martwy punkt, jak osoba, która wyprzedzająca nas znajduje się mniej więcej na, na środku kampera, to tutaj jej nie widać w tym lusterku, trzeba się trochę wychylić, ale oprócz tego to jest naprawdę wszystko widać.
na środku kampera gdzieś.
Jak nie zdarzyło mi się, żebym czegoś musiał się gdzieś tam wpatrywać, żeby ten, żeby kogoś dostrzec.
No kamera cofania na pewno też precyzyjna, nie?
No, kamera cofania jak kamera cofania. Jest wysoko, także wszystko widać za kamperem.
Dokładnie, dokładnie.
I jest w miarę szerokokątna też. Co tu jeszcze zostało takiego do omówienia?
Mhm.
A, no i te siedzenie, bo macie strasznie wielką zagwozdkę, dyskusję prowadzicie o tych siedzeniach. Ja powiem tak, przejechałem trochę, jestem w miarę wysoki i jechało się mi wygodnie. Na pewno wygodniej niż jakbym musiał siedzieć z tyłu w samochodzie osobowym, nawet w Touaregu, który jest, który jest wielki. To, to i tak tutaj mi było wygodniej, niż jakbym miał siedzieć właśnie w osobówce.
Mm, czyli jakby trzeba było jechać do Hiszpanii czy coś, to też te cztery dni, te po sześćset osiemset kilometrów y, można było przejechać.
Bez problemu, bo tu jest o tyle fajnie, że można sobie wyciągnąć nogi. Po prostu widzicie, ja sobie tutaj siedziałem, miałem nogi wyciągnięte, czy nawet y, czasami się położyłem tak na łokciu, na stole i, i, i mamy właśnie ten komfort, że możemy sobie zmieniać te pozycje. Nie zawsze siedzimy tylko, tylko jak w samochodzie, że tak i ten, i, i nogi nie wyprostujesz i tak dalej, cały czas kolana zgięte. To się robi niekomfortowe po paruset kilometrach, a jednak tutaj, tutaj mamy ten komfort, że można się śmiało poruszać.
Mhm. No, a jeszcze a propos tego, a propos tego fotela, to wam pokażę tu, bo na piątą osobę, na piątą osobę to tu jest tak, że to się ściąga, to się ściąga i tam jest stelaż i tu jest montowane y, piąte, piąte miejsce y, z pasami, bo tak jak widzicie, y, pasy wychodzą tutaj z foteli, prawda? Więc tu jest piąte miejsce i wtedy pięć osób y, może śmiało, śmiało jechać. Y, no nie mamy Gabrysi akurat nie y, dzisiaj, natomiast Gabrysia z Mateuszem spała na tym łóżku górnym, ale też sobie chwalili i mówią, że bardzo fajnie, że dużo miejsca.
No ja też tu spałem jedną noc i, i, i też było w miarę spoko.
Ty no właśnie, no spałeś, no to powiedz.
Tylko jedna rzecz jest, że tutaj pod materacem jest ta siatka, no nie?
No.
I, i tej siatki sobie nie podwiesiłem do góry i, i trochę mnie gniotła, <laughs> no ale to takie jakbyśmy to zrobili, to, to by mnie gniotła, nie? Jak się, jak sobie pościelisz, to się wyśpisz.
No właśnie, no właśnie.
No.
Yy, Hubert, nie pokazywaliśmy jeszcze yy, tutaj prysznica.
No, bo nie korzystałem, to nie wiem, nie, nie wiem, jak, nie, nie mogę, nie mogę się wypowiedzieć.
Ty nie, ty, ty nie korzystałeś? Ja korzystałem. Ja korzystałem, ale, ale pokażemy. Yy, prysznic jest w tym miejscu. Czekajcie, tu jest troszeczkę takich rzeczy po podróży mieliśmy powkładanych, ale to już, już to przestawię. Tu jakieś ręczniki, które były już brudne. Mamy.
O, dobra. I słuchajcie, to jest tak, że brodzik jest... O, jeszcze nam spadło tu. Że brodzik jest pod tą, pod tą tu powiedzmy sklejką. Ją się wyciąga, ją się wyciąga do góry. Odstawiamy, prawda? I tam jest, tam jest brodzik. Wtedy, wtedy te dwie ścianki, czyli ta ścianka się otwiera w tą stronę i tu są drzwiczki, które zamykamy. I powiem wam, no tu powiesiliśmy sobie akurat nie yy, kurtki, ale powiem wam, że jest na tyle miejsca, jest oświetlenie yy, u góry yy, tego, tego prysznica, więc yy, da się wykąpać. Co prawda, no fajniej dla mnie by był taki bardziej pełnowymiarowy, bo jestem dużym chłopakiem, yy, ale niemniej jednak dałem radę yy, się wykąpać tutaj. No i nie wiem, czy toaletę, tu tak naprawdę wiele nie ma co do pokazywania, yy, ale generalnie toaleta jest ok. Ma dużą szafę, jak widzicie. Włączanie światła na początku nie mogłem znaleźć, ono jest właśnie tu, yy, w tym miejscu. Tu nawet Hubert router miał postawiony, bo yy, kontakt dwieście trzydzieści jest yy, też w tym miejscu. No i tak wam powiedziałem, trochę kaseta jest mała od toalety i trzeba ją często wymieniać, a przy pięciu osobach to już yy, praktycznie, praktycznie yy, codziennie, ale niemniej jednak yy, bardzo, bardzo sprawnie to wszystko yy, szło. No kuchenka trzypalnikowa, to już tam Asia pokazywała gdzieś tam po drodze. Yy, lodówka z trybem automatycznym, czyli w zależności czy jedziecie samochodem, yy, czy jedziecie po prostu i macie prąd wtedy z dwunastowoltowy, to ona się przestawi na dwunastkę. Jeżeli, jeżeli jesteście podpięci na kempingu do prądu, no to, to korzysta z dwieście trzydzieści, a jak nie, no to z automatu się przestawia na gaz. Także to jest, jeżeli chodzi o lodówę.
No i jest mało kontaktów. Jak będziecie gdzieś jechać, to sobie musicie jakąś przedłużkę ogarnąć. Jak macie dużo rzeczy do ładowania, tak jak my, to, to było problematycznie, no.
Tak, bo, bo dwieście trzydzieści było tak z tyłu koło łóżka i jest kolejny w łazience.
No.
Co jest ważne jeszcze, żeby wziąć w podróż tak ze sobą z takich rzeczy, o których się nie myśli, bo ja też nigdy nie myślałem, to jest, to jest ta czołówka, którą ja często używam, bo przyjeżdżacie gdzieś, nie wiem, na kemping, który jest jeszcze nieoświetlony, bądź być może nie ma w ogóle oświetlenia na kempingu takiego jeszcze, czy stajecie na dziko, czołówka, która kosztuje parę złotych, pamiętacie w poprzednich vlogach Asia ją kupowała gdzieś, nawet chyba w Dino ją kupiła, dwadzieścia złotych chyba to kosztowało, więc taka czołóweczka jest, jest ważna. Eee, słuchajcie, jak, jak no ten kamper akurat nie ma, mówię, yy, prądu, jeżeli stoimy na dziko. Tak widzieliście, właściciel tu daje yy, wypożyczalni agregat. Co prawda już ma zakupione jakieś urządzenie, które będzie dodawał, ale słuchajcie, powerbank choćby nawet, żeby podładować telefon, jakiś fajny powerbank, to też są nieduże koszty.
No i słuchajcie, my też y, zawsze wozimy ze sobą y, coś takiego, czyli to jest gaz y, łzawiący jakiś w razie W. Nigdy nie trzeba było go stosować i tego wszystkim życzę.
Kupiliśmy do Hiszpanii, jak wyjeżdżaliśmy.
Tak, i tego wszystkim życzymy, żeby nie było takich przygód. Niemniej jednak warto coś takiego ze sobą mieć. I to mamy i w przyczepie zawsze, i w samochodzie, yy, i w kamperze też ze sobą bierzemy, bo to mówię, zawsze, zawsze gdzieś tam można, można, można się w razie W konieczności podratować.
W razie konieczności.
Yy, To jest, to jest, to jest to i Hubert, idziemy do, do tej pneumatyki. Jeżeli jesteście na kempingu, czy stoicie na dziko, nie ma to znaczenia, a temperatura spada tam do, nie wiem, plus sześciu stopni, to tu jest tak zwana funkcja automatycznego zrzutu yy, wody. Yy, I zrzuci i zostawi dwadzieścia litrów tylko, yy, jak samochód nie jest grzany i tak dalej, czyli tak, tak się po prostu dzieje. Yy, w momencie, jak chcecie, no to musicie tej wody sobie dolać. To jest takie, powiedzmy, zabezpieczenie, yy, czyli jest taki automat zamontowany, że jeżeli temperatura spada, to wodę z automatu, z tego z głównego zbiornika spuszcza. No dobra, słuchajcie, samochód ten ma zamontowane poduszki pneumatyczne z tyłu. Yy, I to jest tak, że jak chcemy sobie dobić, dobić, to yy, mamy, tu mamy stronę lewą, a tu mamy yy, prawą i to jest tył, prawda? Więc możemy sobie dobić atmosfery. Jak jedziemy na autostradzie na przykład, no to chcemy, żeby auto było twardsze, no to tam na przykład sobie możemy do czterech atmosfer dobić, tak, ono wtedy nie pływa, jest takie bardziej stabilne, prawda? Jeżeli jedziemy po drogach tam, powiedzmy, yy, gdzie chcemy, żeby było bardziej, że tak powiem, yy, swobodna jazda, miękka czy coś, no to opuszczamy sobie i to tak naprawdę najczęściej, ja tu nie kombinowałem, ja to miałem ustawione praktycznie na dwie i pół atmosfery i tak naprawdę to auto się prowadziło yy, bardzo dobre, do, bardzo dobrze, prawda? Więc tu jest dopompowywanie, prawa strona, lewa strona, znaczy, yy, Boże, yy, lewa strona, ten zegar pokazuje prawą stronę, pokazuje ten zegar, a tu jakby opuszczamy yy, ciśnienie. I teraz fajnie to widać, bo to auto widać, jak jest podniesione, na przykład z tyłu. O, u mnie tych krzewów jest dużo, ciężko przejść, ale zobaczcie, jak on wysoko, wysoko stoi, prawda? Czyli to, to jest ta regulacja właśnie twardości i wysokości tego, tego, tego zawieszenia. Duży bagażnik, duży garaż, bo poprawiliście nas. Faktycznie to, to, to się mówi garaż, duży garaż. Nie będę otwierał, bo tak żeśmy trochę nawrzucali tam na koniec, ale z wypożyczalni dostajecie stolik, dostajecie krzesełka. Czekajcie, wejdę do, do kampera, bo u nas koszą jeszcze trawy i jest głośno. Więc z wypożyczalni dostajecie stolik, dostajecie yy, cztery krzesła, jedziecie więcej osób, to więcej krzeseł oczywiście. Yy, dostajecie grilla, dostajecie agregat. Yy, co tam jeszcze jest? Aha, dodatkowo Do agregatu jest zbiornik taki dwudziestolitrowy na benzynę. Dodatkowo zbiornik nam właściciel nam dał też na wodę, nie? Dwie, dwie dwudziestki.
No są tam te
Dokładnie. I szereg różnych rzeczy, czyli też jakieś tam zestawy, jakieś powiedzmy naprawcze, jakieś tam klucze i tak dalej. To wszystko otrzymujecie z wypożyczalni. To jest, to jest bardzo fajne. No przy wypożyczeniu wiadomo, kaucję trzeba zostawić, trzeba się ugadać z ceną. Yy, Przypominamy, że na hasło Jacaki jest specjalna oferta, bo zawsze jak po prostu negocjujemy, to negocjujemy też dla naszych widzów, żeby, żeby też nasi widzowie, korzystając z tych wypożyczalni, które my, z których my korzystamy, żeby jakieś profity za to, że nas oglądają, za to ten, żeby też miały.
jacaki. Jakieś profity otrzymywali.
Więc słuchajcie, czy polecamy wypożyczalni, wypożyczalnię Master Camp? Jak najbardziej tak, jak najbardziej tak. Uważam, że to, co powiedziano nam na początku przy wypożyczeniu, wszystko, wszystko, że tak powiem, było zgodne, tak, szybko, precyzyjnie.
No trochę lat już prowadzą tą wypożyczalnię, także doświadczenie duże mają, prawda?
Tak, no dziesięcioletnie doświadczenie.
Także
Dokładnie, więc, więc polecamy także. Co jeszcze możemy tutaj dodać, Hubert? Chyba, chyba żeśmy tak omówili całego tego kampera i tak naprawdę... Aha, jak, jak zakończyliśmy spalanie, bo to też jest dla was ważne. Jak ja jechałem z Asią, pamiętacie, w poprzednich yy, vlogach, tu będzie karta, żebyście się mogli cofni, cofnąć do niej. Spalanie mieliśmy na poziomie tak dziesięć, nawet do dziesięć dwa zszedłem w którymś momencie, ale tak średnio to było dziesięć pięć. Natomiast teraz jak byliśmy w pięć osób już, no to to spalanie zakończyliśmy, Hubert, na dziesięć osiem, nie?
dziesięć dziewięć chyba.
dziesięć dziewięć, dziesięć, dziesięć dziewięć litra. Więc słuchajcie, uważam, że też podróżowanie jest, jest jakby,
No wychodzi w okej, no.
wychodzi przyzwoicie, tak?
Jak jadąc z, przy, z przyczepą, na pewno musimy sobie większe spalania.
Dokładnie. I teraz takie pytanie jeszcze ktoś napisał do mnie, czy do tego kampera potrzebny jest e-toll. Nie, moi drodzy, to jest kamper do trzy i pół tony, D M C jest do trzy i pół tony i e-toll nie jest wymagany. Więc to też jest koszt, który, który, który od, właśnie odchodzi, odchodzi z kampera.
Trochę kosztów odchodzi. No i na autostradzie jesteśmy liczeni jako osobówka, nie?
No tak, tak.
No, czyli tak samo tańsze autostrady są.
Dokładnie. Czyli normalnie jak przekraczamy bramki, czy coś tam, na przykład Katowice, Kraków, czy Kraków Katowice, no to jest dwanaście złotych. Nawet się pani pyta, czy jest jedna oś z tyłu, czy, czy dwie. Ja mówię, że jest jedna, czyli dwanaście złotych normalnie, yy, że tak powiem, przekroczenie. Yy, my się z wami żegnamy już. Hubert, regułka na koniec.
No, także pamiętajcie, jeżeli się wam podobało, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, yy, lajka i komentarz. Napiszcie, jak się wam podobała seria yy, z kampera, właśnie z Integry, yy, jakie macie wrażenia, czy wam się podoba ten sposób podróżowania bardziej kamperem, przyczepą, Integrą, półintegrą. Jeszcze musimy kiedyś sprawdzić alkowę, yy, jak to wygląda w przypadku alkowy.
A sprawdzimy, ale to tak, tak.
No, także yy, piszcie swoje doświadczenia. My zawsze wszystkie komentarze czytamy, staramy się na wszystkie sensowne odpowiadać.
No i co? No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, siema.
A jeszcze, a jeszcze jedno, bo pamiętajcie, że właściciele wypożyczalni y, mocno promują karawaning zimowy y, i też prosili, żeby nadmienić, że ich kampery są przygotowane do takich eskapad y, zimowych, można wypożyczyć na narty. Y, już wiele stoków, nawet y, choćby nawet w Polsce jest przygotowanych do tego, żeby stanąć, macie podpięcie y, do prądu. Y, I mówię, i możemy, że tak powiem, y, szusować na stokach, a mieszkamy dokładnie pod stokiem, czyli schodzimy, narty wrzucamy do garażu, garaż jest ogrzewany, także yy, jest, jest ta rurka, jest ta rurka, yy, gdzie możemy powiesić tam kurtki, słuchajcie, więc kurtki są ciepłe, buty są yy, ciepłe, więc yy, z przyjemnością na drugi dzień ubieramy i, i idziemy na stok dalej.
No właśnie, w garażu jest bardzo cieplutko, no.
Trzymajcie się, pa!
Ooh, ooh, ooh. I wanna take you out. Ooh, ooh, ooh. Show you what I'm all about. Ooh, ooh, ooh. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love.